Prezenty, które nie są takie oczywiste. Sama sobie zamówiłam taki prezent walentynkowy. Te walentynki chcę powiedzieć, jak w dzień, no i same opakowanie to jest. No i ostatnią rzecz, którą chciałam z wami się podzielić, co chyba z 2-3 lata temu. Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku. Filmiku trochę walentynkowym, trochę bardzo walentynkowym. Chciałam z wami się podzielić takie moje pomysły na prezenty dla męża, dla chłopaka, dla partnera na walentynki. Myślę, że niektóre rzeczy są spodziewanie, też mamy różny przekrój cenowy. No i po prostu wiem, że sama czasami szukam inspiracji. Tutaj John też miał swój własny wkład, bo się dopytywałam niego, bo mówiłam mu, że nagrywam ten film i bardzo mi zależy, żeby on też powiedział, co on by najbardziej chciał. Co jest dobre dla mnie, bo mogłam też trochę <clears throat> inspiracji od niego dostać. No i jak mówię, zawsze szukam takie inspiracje, to dzisiaj z wami chciałam się z nimi podzielić. Pierwszą rzecz, z którą chciałam się podzielić, co nawet wam pokazałam, bo mam tutaj 3 zapachy dla Johna, to są perfumy, paryskie perfumy, nie wiem, czy znacie tą markę, ale one są o wiele tańsze niż na przykład takie markowe perfumy, ale są zainspirowane właśnie markowymi perfumami. I tutaj mam 3 zapachy. Pierwszy jest zainspirowany przez ten Armani Acqua di Gio, Chanel Blue i Hugo Boss. Ja osobiście uwielbiam Hugo Boss, so to jest taki mój ulubiony zapach na Johnie. Ale chciałam wam też pokazać, bo na przykład 81 to jest ten Hugo Boss, to John już skorzystał sporo z tego, bo to mu kupiłam w tamtym roku czy 2 lata temu. I też tutaj jest numer 57, który jest ten Armani. Też już praktycznie, praktycznie nie ma. I 2 lata temu John codziennie się psika perfumami. Ja tak nie mam, ja rzadko korzystam. Nie wiem, jak wychodzę, to korzystam, ale John nawet jak siedzi cały dzień w domu, to zawsze jakoś tak się psika, ma takie przyzwyczajenie. I to jest super, moim zdaniem, prezent na walentynki. Tutaj paryskie perfumy są, jak mówię, są takie topowe, kultowe zapachy. Też chciałam podkreślić, że są bardzo trwałe. Jak John się rano wyperfumuje, to wieczorem nawet trochę czuć. I nie pamiętam, ale jeden zapach, jak byłam w ciąży, to jeden z tych zapachów mi nie podpasował, a drugi bardzo mi podpasował. So już nie pamiętam, który, ale to śmieszne było, bo wiedziałam od razu, a jak wracałam skądś czy coś takiego, to powiedziałam, a złe perfumy użyłeś. Jak mówię, to dla mnie to jest super taki pomysł na walentynki. Ja lubię kupować prezenty, które nie są takie Co ja bym sobie sama kupiła. I na przykład perfumy, czy jakieś droższe kosmetyki, czy biżuterię. To są takie rzeczy, co normalnie sobie bym nie kupiła. I dlatego ja lubię takie dawać prezenty. Nie mówiąc o tym, że też perfumy to taki afrodyzjak. No i same opakowanie to jest szklane i naprawdę super wygląda. Jak widać, John korzysta i to jest, co on dostaje w tym roku na walentynki, plus dodatkowo coś, zaraz wam opowiem co. Mam dla was minus 20%, taki kod zniżkowy. Na hasło Justyna20 macie 20% zniżki na już naprawdę bardzo cenowo dostępne perfumy. Dla siebie też coś zamówiłam. Sama sobie zamówiłam taki prezent walentynkowy. Kolejną rzecz, tutaj może przejdę na takie tańsze opcje. To jest, nie wiem, czy znacie takiego narzędzia, które teraz robi furorę w internecie. To się nazywa Chat GPT i na tym czacie można poprosić ten AI, ten program AI, żeby napisał na przykład list miłosny lub wiersz miłosny na walentynki dla swojego partnera. I ja go poprosiłam i pomyślałam, że ładnie to albo spiszę ręcznie, albo wydrukuję. Poprosiłam po angielsku, bo jednak nam jest łatwiej po angielsku, ale też można po polsku. Przeczytam wam fragment. Moja miłość do ciebie, Johnie, rośnie każdego dnia, w każdej chwili, w każdy sposób. Twoja życzliwość, humor i siła serca to tylko kilka rzeczy, które cię wyróżniają. W te walentynki chcę powiedzieć, jak wdzięczna jestem za ciebie każdego dnia. Przynosisz światło do mojego życia, jesteś moim blaskiem gwiazd, moja miłość do ciebie nigdy nie zniknie. I naprawdę super to wychodzi. Nawet można wysłać messengerem czy cokolwiek, ale myślę, że to jest coś, co nic nie kosztuje, ale w taki właśnie w liście czy coś takiego to bardzo ładnie by to zabrzmiało i jak ktoś nie ma takiej umiejętności do pisania, to też fajna opcja. Po angielsku to jest bardzo podobny ten list, ale można na przykład spytać Chat GPT, że napisz mi wiersz, który rymuje się na walentynki dla mojego męża i coś innego wymyśli. Naprawdę super to jest narzędzie. Przeczytam wam krótki kawałeczek po angielsku. My love for you, John, grows every day, in every moment, in every way. Your kindness, humor, and strength of heart are just a few things that set you apart. On this Valentine's Day, I want to say how thankful I am for you each day. You bring light to my life, you're my shining star. My love for you will never be far. I idzie dalej i naprawdę jest super opcja. Podlinkuję To poniżej, oczywiście też perfumy podlinkuję poniżej i tak dalej. Myślę, że to też jest taka fajna opcja i taka opcja też bardzo dostępna finansowo, bo jest za darmo. Myślę, że jak taką karteczkę i ten wierszyk w środku, myślę, że każdy by się ucieszył. Kolejna rzecz, co John zasugerował, które też może w miarę tanio kosztować, to jest ugotowanie ulubionego posiłku. Myślę, że to był taki może dla niego hint, żebym mu ugotowała chicken parmesan, bo dawno tego nie robiłam, bo jest dużo pracy z tym. I dawno, dawno tego nie ugotowałam. I on właśnie zasugerował, że no taki fajny obiad, jakbyś mi ugotowała, taki mój ulubiony, to by było super. Tak jak na jego urodziny zawsze mu pieczę jego ulubione ciasto, a ten Oreo, cheesecake, raspberry i tak dalej, to tutaj tym bardziej myślę, że taki ugotowany obiad z taką karteczką z Chat GPT i może z perfumami to taki prezent. Naprawdę super, a super prezent i nic innego nie potrzebna. Jak macie troszeczkę więcej luzu finansowego, to John zasugerował i moim zdaniem myślę, że to jest ciekawy pomysł. To jest taki zestaw Lego, są różne do wyboru, do koloru. I wiem, że John na przykład u nas w sypialni ma taką rakietę, którą on marzył, on też są te architektoniczne, ten architecture, gdzie jest wieża Eiffla i różne, i ten Statue of Liberty i tak dalej. I też są budynki takie bardzo znane i wiem, że John bardzo by chciał niektóre kupić i złożyć, bo to, no, to jest zawsze fajne i to jest coś, co rzadko sami sobie kupujemy, ale może być super zabawa. Dodatkowo, jak budujecie to Lego razem, to może być też taka super randka razem, nie, jakby nie trzeba wyjść z zewnątrz, tylko można usiąść w domu, jak pijecie winko, to napić się lampkę wina, składać sobie właśnie taki zestaw Lego i sobie na spokojnie porozmawiać. Myślę, że to też jest taka fajna opcja. To jeden pomysł, co mieliśmy, to jest taki wieczorne wyjście na coś fajnego. Na przykład paintball, na przykład golf, albo takie wyjście w ciągu dnia, żeby spróbować bungee jumping, czy skydiving, czy cokolwiek. My raz byliśmy, chciałam powiedzieć, że chodzimy, ale raz byliśmy, a tutaj jest takie miejsce w Warszawie, gdzie się gra pinbally i like mini golf i tak dalej i to była super zabawa dla nas i skiball, co ja uwielbiam. I no znowu taki fajne wyjście, Na miasto, może być w ciągu dnia, może być wieczorem, ale coś, co jest poza strefie komfortu. I jeszcze właśnie budując nad tym kolejny pomysł, co miałam, to jest właśnie taki kurs właśnie degustowania wina, czy piwa, czy whisky. Mnóstwo tego jest i myślę, że to jest coś, co znowu sami sobie może nie kupimy, a tutaj jest może taka fajna okazja, żeby może coś takiego kupić twoim partnerem, mężem, chłopakiem, you know. Coś, co John mnie zaskoczył, jak to zasugerował, bo nawet o tym nie pomyślałem i dobrze, że go się spytałam. To jest, zasugerował jakiś specjalna podkoszulka od Lewandowskiego czy Messi. Znowu to jest, która jest troszeczkę droższa. I sam powiedział, żeby on by jakby nie chciał wydać na to pieniądze, ale jakby dostał jako prezent, to by bardzo się ucieszył. Jak jego ulubiony tam osoba ze sportu, taka specjalna koszulka, po angielsku się to nazywa jersey, i żeby on coś takiego dostał. I znowu, nawet o tym nie pomyślałam, ale myślę, że to jest fajny, ciekawy pomysł. No i ostatnia rzecz, którą ja chciałam wam zasugerować, ale też spytałam się Johna, czy to dobry pomysł, to jest artykuły odzieży i John powiedział szczególnie takie buty sneakers. Są różne rodzaje, są te Michael Jordans i tak dalej i John powiedział, że jak on już ma kilka par, to nie kupi sobie więcej, ale są niektóre, które bardzo by chciał mieć, bo są fajne kolory, czy bardziej mu pasują do jakiejś stylówki, czy cokolwiek. I powiedział, że to jest taka fajna okazja, żeby dla niego, żeby dostać coś, co fajnie by było, jakby on powiedział, że fajnie by było mieć, ale nie muszę tego mieć, ale no po prostu fajnie by było mieć. I myślę, że to też jest taki fajny na prezent, taki pomysł na prezent. Plus on powiedział, że prezent dla niego, ale też dla mnie by było, żeby mu kupić jakieś fajne ciuchy, które ja myślę, że dobrze w nich wygląda. John za bardzo nie lubi chodzić na zakupy, to jak on znajduje jeden t-shirt, który mu się podoba, to kupuje w 3-4 kolory i po prostu ma to latami. Ale są niektóre rzeczy, co on nawet nie pomyśli, żeby kupić, tak jak swetry, czy jakieś fajne bluzy, czy cokolwiek. I powiedział, że to też jest taka super okazja, żeby trochę ubrań kupić, bo on za bardzo nie kupuje dla siebie i stwierdził, że może są inni faceci, którzy są tacy, że za bardzo nie lubią chodzić na zakupy i to może być dla nich też fajny, ciekawy pomysł. No i ostatnią rzecz, którą chciałam z wami się podzielić, co chyba z 2-3 lata temu kupiłam Johnowi, to jest taki masażer na plecy. Tak wygląda.
Jest naprawdę fajny, u nas się bardzo mocno sprawdza wieczorami, a przez to, że my się starzejemy niestety, to coraz częściej nasze plecy bolą, a wiecie, my jeszcze, nasze dzieci są w miarę młode, to je często podnosimy, szczególnie Ema. Ema jest taka, która bardzo lubi się przytulać i cały czas nam mówi opa, opa, opa. I no przez to też nasze plecy zaczynają coraz bardziej boleć. Plus on jest wysoki też, on twierdzi, że przez to go bardziej plecy bolą, przez to, że jest wysoki. No i ten masażer jest u nas, jak mówię, mega się sprawdził. My korzystamy z niego raz, dwa razy w tygodniu i to jest taki gadżet, który trochę śmiesznie wygląda, ale jest przydatny, bo jak mówię, bardzo często korzystamy. Jestem ciekawa, jakie wy macie pomysły na prezenty na walentynki dla swoich partnerów, mężów, chłopaków. Jakbyście chcieli się podzielić, to skomentujcie poniżej. Też jestem ciekawa, czy znacie te paryskie perfumy? Mówię, u nas to jest hit, jak widać. Jakie są wasze ulubione zapachy u facetów? Jak mówiłam, mój ulubiony to jest ten Hugo Boss. Chyba jako nastolatka nawet lubiłam ten zapach. I to u nas się bardzo mocno sprawdza. Przypominam o kodzie zniżkowym. Wszystko będzie w opisie poniżej. No i mam nadzieję, że te pomysły Wam pomogły, zainspirowały Was. A jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze Matylda i ja, i nasza baby Emma i John życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!